Cześć, tutaj profesor Ryba. Wiele osób zastanawia się, co to jest despacito, więc ja bardzo chętnie wytłumaczę despacito. Nie mam pojęcia, co to jest. No, żartowałem, przecież w końcu jestem profesorem rybą. Znam się na językach. Musiałem w końcu się jakoś porozumiewać z innymi. Jak miało mi wystarczyć zwykłe... Musiałem się nauczyć, więc spokojnie znam się na językach. Zanim e, zacznę tłumaczyć, no to może najpierw e, tutaj zaprezentuję nam, proszę, e, tą piosenkę. Nikogo tam nie ma. Nie no, żartowałem, jest. Weź, zaprezentuj piosenkę. Despacito, despacito. Dziękuję! Dziękuję! Dzie- A teraz może zajmiemy się samym słówkiem. To słowo to jest takie powiedzonko, jak u nas, e, załóżmy, nie wiem, szczebe, szczebelek, no nie? Jak się na przykład ktoś cieszy, to mówi, a szczebelek. Albo jak się u nas ktoś na przykład denerwuje, to mówi szczebelek cholerny. Więc takim samym słowem oczywiście jest despacito. No i na przykład można go użyć też w każdej sytuacji. Jak jesteś tym hiszpanistą i jak się zdenerwujesz, to mówisz despacito. Albo jak się cieszysz, to mówisz ha, despacito. Na przykład sobie pływasz, pływasz, pływasz i nagle despacito. To, to jest to słowo, albo na przykład despacito. No, także despacito to jest właśnie takie powiedzonko i oczywiście nie mylić z despacito, bo można tak powiedzieć, rzeczywiście des-, despacito. Nie warto mylić, no bo, no bo de, despacito to taki ten rodzaj, rodzaj kawy jest. Tylko co do tego despacito, to ja nie jestem tak stuprocentowo pewien akurat. Kurde, bo ja kawy za bardzo nie piję, ale wiem, że jest tak. Jest na pewno kawa ta, ta spóźniona, kawa late. Jest też yy, cappuccina, jest też... Nie no, nie ma despacito, nie ma, no, no nie ma, no pomyliłem się, no. Nie może się profesor mylić, nie ma, nie może się mylić, no. Ale na, na szczęście, na szczęście nie jest tak źle, bo mam taką kaczkę, którą sobie ściskam. A jeśli chodzi o samo znaczenie słowa despacito, to wiecie co mnie, co mnie denerwuje? Że, że, że naprawdę bym chciał, ale nie mogę założyć żadnej czapki. W sensie...
Na, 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 na rybę. No i to jest właśnie tak zwany dosyć powszechny problem ryby. Słuchajcie, może jako profesor nie powinienem, ale, ale skuszę się na taką małą, małe, małe wierszowanko, freestyle, yy, czy coś takiego. Kiedyś to się nazywało wie-, wierszowanko na spontanie. Spontanko. Yy, I teraz profesor Ryba będzie freestylował dla was Despacito. Uwaga. Nie mam żadnej piosenki pod to, ale proszę sobie wyobrazić, że leci takie puf, puf. Nieważne, że leci muzyczka jakaś, dobra. Despacito, po co jest mito? Ja tutaj idę pod to koryto, jak świnia, która nie ma dzisiaj dnia dobrego, mój kolego. Despacito jest jak Lego. Włazisz w to nogą, boli cię stopa i potem kopa dostajesz od Despacito, bo nie wiesz, po co ci było to wszystko, co do tej pory miałeś. Rybę na głowie dostałeś i Despacito śpiewałeś cały czas na filmiku. I kiedy zrobiłeś ty chomiku wszystko w klatce, zeżarłeś całą karmę i na sianku miałeś kartkę napisaną, nie jedz wszystkiego. I co zrobiłeś? Despacito, kolego. Despacito, nie ma takich rzeczy, bo to jest wszystko, co siebie cię tyczy. Na koniec będzie jeszcze jedna improwizacja. Ja, profesor Ryba, ze zwierzęciem w ręku, będę robił inne zwierzę. Możecie napisać w komentarzu, jakie zwierzę będę robił. Jak zgadniecie, to fajnie. Uwaga. Uwaga, będzie zwierzę. I już. Pop, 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 pop.
Tak, ja urodziłem się goły, a potem byłem mały. Jadę na dupie, bo jestem wesoły. Niestety nie mam wciąż jaj ani pały. Kiedyś byłem biały, potem koloru smoły, a potem